Witam Was, chłopy, serdecznie z tego oto pięknego miejsca. Jest to most zwodzony, most wiszący, tak zwany most Kłosowski. On się znajduje w Wałczu, na tak zwanej Bukowinie, na ośrodku olimpijskim. Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, nastąpiła kuriozalna sytuacja, kuriozalna, niebywała wręcz. Otóż pewien idiota internetowy, który wykorzystuje mój wizerunek w swoich donatach i zarabia na tym nielegalnie. Mogę go o to pozwać. Wyobraźcie sobie, że on myśli, że moja postać fikcyjna, którą sobie stworzyłem, tak jak tysiące, setki różnych TikToków i opowieści w shortach, to są sytuacje fikcyjne, tak zwane komediowe. I ta rura myśli, że Pałyk 27 to jest on. On myśli, że ja nagrywam o nim. Rozumiecie? No to jest sytuacja kuriozalna. Gościu sobie przypisał moją fikcyjną opowieść sobie, że to niby nagrywam o nim. No przyznajcie, że sytuacja jest niebywale kuriozalna. Także Pałyka 27 już nie będzie. Żeby ten gościu nie myślał, że nagrywam, żeby sobie nie przepisywał tych sytuacji fikcyjnych sobie. Od dzisiaj będę nagrywał o Pinokiu 27. Także jestem zmuszony zmienić nazwę mojej głównej postaci, mojej opowieści fikcyjnej oczywiście, komediowej. Muszę zmienić nazwę na Pinokio 27. No, dlatego od dzisiaj będą wlatywały odcinki o Pinokiu 27. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę miłego dnia i żebyście mi byli. Pozdro.